Jesteśmy tuż przed Sierakowem, więc chciałem opowiedzieć o zawartości mojej magicznej wyjazdowej saszetki. Mam tutaj na razie jeszcze niezmienione klocki do karbonu, gumki, którymi przypinam buty rowerowe i patyczki na wszelki wypadek. Tutaj jest rzecz, którą można przekręcić zawór, wentyl w oponie. Do tego jakieś leki. Zawsze taśma się zawsze może przydać, jakaś gumka, szczoteczki do zębów, ale nie używam ich do zębów, tylko do na przykład czyszczenia, dętka na zapas, silny lek przeciwbólowy, zostało mi z bólu zębów, klucz, marker, nabój, jakieś miejsce, znaczy patent, do którym można przyczepić chip i golarka. Nigdy jej nie użyłem, ale kto wie, może się kiedyś przyda.